Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Śląsk Wrocław bez tych dwóch zawodników intensywnie trenuje na obiektach przy ulicy Oporowskiej. Na horyzoncie mecz z Legią Warszawa.
Bardzo intensywnie wykorzystujemy tę przerwę reprezentacyjną. Z jednej strony szkoda, że nie ma z nami zarówno Sebastiana Mili, jak i Kamila Dankowskiego, bo na pewno byłby to dobry moment, żeby mogli razem z drużyną potrenować, przećwiczyć nowe warianty, ale oczywiście wszyscy w klubie się cieszą, że mamy kadrowiczów. Kamil Dankowski jest na zgrupowaniu reprezentacji U19, na Sebastian Mila, jak wszyscy wiedzą, przygotowuje się z reprezentacją Polski, tą główną, najważniejszą do startu eliminacji do Mistrzostw Europy. Trenujemy bardzo intensywnie, nawet dwa razy dziennie, w zależności od tego, jak w danym dniu wygląda mikrocykl treningowy.
W dobrych humorach na pewno są włodarze klubu. W ostatnich dniach Śląsk podpisał umowę z nowym sponsorem drużyny. Została nim firma Toyota Bielany Nowakowski.
To bardzo duża firma tutaj na terenie Wrocławia, a dokładnie działająca w Bielanach Wrocławskich, ale jak sami pracownicy i szefowie firmy przyznają, czują się wrocławianami, mimo że siedziba firmy mieści się poza granicami miasta. Stąd też pomysł na naszą współpracę. Zarówno Toyota Bielany Nowakowski chce się rozwijać, jak i Śląsk Wrocław chce się rozwijać, stąd szukamy cały czas nowych sponsorów, nowych firm, które chcą wspierać Śląsk Wrocław. Taką firmą jest właśnie Toyota Bielany Nowakowski. Od kilku dni jest naszym oficjalnym sponsorem, oficjalnym partnerem motoryzacyjnym Śląska Wrocław.
Klub, o czym już w Sportgame mówiliśmy, został patronem biegu rodzinnego rozgrywanego przy 32. Wrocław Maratonie. Warto tego dnia przebiec się z zespołem, mówi rzecznik prasowy Śląska.
Najważniejsze jest to, żeby wspólnie troszkę się poruszać, promować aktywny tryb życia. No kto jak nie klub sportowy, klub piłkarski powinien właśnie zachęcać do uprawiania takiego sportowego, aktywnego trybu życia. Cieszymy się, że udało nam się nawiązać taką współpracę z Maratonem Wrocław. To już będzie kolejny bieg rodzinny, ale po raz pierwszy Śląsk Wrocław zostanie patronem tego biegu rodzinnego. Rzeczywiście jest tak, że każdy uczestnik tego biegu, niezależnie od tego, który będzie na mecie, bo tak naprawdę nie chodzi o to, na którym miejscu ukończyć tą rywalizację, tylko sam udział się liczy, więc każdy uczestnik biegu otrzyma od nas pamiątkową koszulkę, zresztą w tych koszulkach będzie się biegło. No a także wszyscy uczestnicy otrzymają vouchery na sektor rodziny na Stadionie Wrocław, na wybrany dowolnie mecz Śląska Wrocław.
Spotkanie Śląsk-Wrocław-Legia Warszawa 13 września o 20:30 na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. Bieg rodzinny Śląska odbędzie się dzień później, oczywiście we Wrocławiu, o godzinie 9:15 na terenach Stadionu Olimpijskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.